Tak, to będzie hasło kabanos i to jeszcze dedykuję od Gosi dla Anety. Nie wiem przypadkiem, czy moja córka Gosia, bo ona ma koleżankę Anetę. To może ona ogląda, córuś? No. Ale to byłoby naprawdę z twojej strony nie na miejscu, żeby dać ojcu hasło kabanos. Ja oczywiście wyglądam na takiego, co wie, co to jest kabanos i z rozumu może gadać. Kabanos to taka była wędlina. Dalej ona teraz jest, ale kiedyś była taka wędlina, że ją się woziło za granicę tylko, bo ciężko było dostać, ale się nie psuła. I jak człowiek wyjeżdżał, dostał paszport, żeby pieniędzy nie wydawać za granicą, to się wiozło kabanosy. Ja jak wyjeżdżałem gdzieś, no to tylko jadłem kabanosy i popijałem jakimś tanim winem, najlepiej czereśniowym na przykład, co potem zdrowie moje odczuło. Ale zobaczymy, co przygotowano tutaj. Kabanosy a na talerzu tak wyglądają. Nie wiem, czy wy tam widzicie. Pokazać? Nie, no to każdy widział. Teraz to kabanos kupić. Kiedyś to było. Kabanos pepperoni inaczej wygląda jak normalny kabanos. To jest, wiecie, cienka, taka długa kiełbasa przyrządzana z peklowanego mięsa wieprzowego. No. Starannie suszona i wędzona. No. Nazwa pochodzi od tureckiego, się okazuje, słowa kaban, potocznie używanego również w rejonie Białegostoku. Co dowodzi na to, że Turcja leży pod Białymstokiem albo odwrotnie, albo że tam nie jeden Turek w Białymstoku jest. Ja tam byłem, paru Turków poznałem. Tak, ale oni akcent mają taki troszkę białostocki, to może też od kabanosu? Cholera ich wie. A w Białegostoku kaban znaczy wieprz. O. Po zakończeniu sporu z Niemcami, kabanosom produkowanym w Polsce według tradycyjnej receptury przyznano odznaczenie Unii Europejskiej. Gwarantowana tradycyjna specjalność. To jest polska specjalność, się okazuje. Turek się do tego doczepiał, tak jak się doczepia Ukrainiec do barszczu ukraińskiego albo Japończyk do śledzia po japońsku. A to wszystko nasze, tylko tak by nazwali, żeby inny. No i kabanos też jest nasz. Smacznego życzę, Gosi i Anecie też.